Ha, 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 ha. Jesteś gruby. Co? Dzień jeden. Dzień dwa. Dzień trzy. Dzień sto. Skończyłem. Teraz będę silny. Może i będziesz silny, ale to potem. Nadal jesteś grubasem. Mm. Chło, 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 o, o, chło, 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 chło. Osiemdziesiąt dni minęło. Teraz mam sześciopak. Jestem już bardzo silny. O jacie! On serio jest silny! A, pomocy! O! sto osiemdziesiąt dni ćwiczeń się nadawało.